Już na okresy, dobra. Już idzie. O, już idzie. Witamy, witamy po długiej przerwie na kanale. Ale dzisiaj <laughs> jesteśmy na strajku i stwierdziłem, że muszę to uwiecznić na, na tym moim kanale, który co prawda można powiedzieć, że bardzo zaniedbałem, za co oczywiście przepraszam, ale planuję za niedługo już wrócić do nagrywania tak jak było kiedyś. I jak widzicie, dzisiaj jestem tak z Hubertem i z Bartkiem. No i pokażemy wam, pokażemy wam, jak tutaj dzisiaj jest, nie?
Powiat
Hubercik, co powiesz ciekawego?
No nic, walczymy o swoje, o przyszłość.
Tak jest. Walczymy o swoje, o przyszłość.
Prawdopodobnie około tysiąca ciągników przyjechało do Poznania.
O, ponad, nie no, na pewno więcej jak ty, tysiąc. Tam już niektórzy na filmikach mówili, że dwa, dwa tysiące, niektórzy mówili, że trzy. W radiu chyba podali, że tysiąc pięćset, ale to jest na pewno więcej jak tysiąc pięćset. I tak to właśnie wygląda strajk w Poznaniu. Tam wszystko jest zablokowane, wszystkie ulice. Tutaj też są ulice poblokowane. A tutaj za chwilę jesteśmy właśnie pod Głównym Urzędem Marszałkowskim.
Nasi przedstawiciele właśnie są na rozmowach.
Dokładnie.
O dwunastej wyszła pani wojewoda wielkopolska po nasze postulaty i prosiła przedstawicieli o udanie się do, z nią do urzędu na rozmowę.
No. I tam jakieś tam rolników poszli. Na jakich ulicach jest strajk? No my jesteśmy na Alei Niepodległości.
Aleja Niepodległości.
Tam jest, do Cytadeli jest wszystko zablokowane. Później jest y, cała Rondo Copenhaga jest zablokowana.
O, wracać.
I praktycznie można powiedzieć, że no, centrum Poznania cały stoi.
Centrum Poznania stoi.
Film, film yy, właśnie za niedługo się jakiś pojawi, bo mam też wam dużo do pokazania rzeczy, jak się u nas zmieniło na podwórku i generalnie do regularnych filmów chcę wrócić do nagrywania. No my mieliśmy jechać traktorem, ale za późno się zgapiliśmy i nie uszykowaliśmy traktora i przyjechaliśmy pociągiem, ale chyba będziemy wracali tutaj yy... też chyba pociągiem. Chyba pociągiem, nie?
Tutaj o, za sobą.
Gdzie Fit Farmer? O, tu mamy Fit Farmera, proszę. W klasiku. No i tak to właśnie wygląda. Witam trzy osoby na live'ie. Całe. O, tutaj.
Nowe nabytki na gospodarstwie nie zawitały żadne, ale dużo się u nas pozmieniało na podwórku. Doszły dużo nowych budynków i, i, i... Ale nowy, nowy nabytek może w tym roku też zawita. O, tutaj bardzo ładna Puma. Tutaj, tutaj jesteśmy właśnie na części tego Środy Wielkopolskiej i Kurnika. No a widzicie, tutaj wszystko jest zablokowane. O, tam stoją dwa beczkowozy. Nie wiem, czy ja przybliżę. O, tutaj stoją dwa beczkowozy. No a rano jak przyjechaliśmy tutaj o dziewiątej, to normalnie rozłożył jaskinanie i gnojówę zaczął lać na, na tą, na, na ulicę. No tutaj jest ten, dwa krzyże i ten cały zamek, to też tu widzicie wszystko, o, wszystko stoi. Żadne auto nie jedzie, nic, tylko, tylko jedynie co to tramwaje jeżdżą. A tak to wszystko jest zablokowane.
Zobaczymy, to przejdzie.
O, o, hodowla, można powiedzieć, że trochę rozbudowana, powiększona i na pewno wygodniej jest. Tutaj widzicie, z flagami chodzą, machają. Tam też yy, było ten, grochówka rozdawali rolnikom za darmo, nie?
Dobra.
Żeby pożywić się. Kawkę rozdają, kiełbasy. Jak yy, wyszliśmy z peronu, to stali z yy, tym, z jabłkami, nie? I rozdawali. No i tyle maszyn tutaj jest, że nie, wódeczki nie ma. <laughs> Każdy tutaj prowadzący.
Jesteś na strajku, Stasiek wyciąga trzecią zero siedem z Zetora, a żonka dzwoni, żebyś wracał do domu na dojenie.
<laughs> No. John Deere, nie John Deere, Zetory, Massey Fergusony, też Kirowec tutaj przed chwilą był.
Nawet siuntki przyjechały.
O, nawet sześćdziesiątki przyjechały, po sześćdziesiąt kilometrów.
Ej, będziemy mieć kolejnego tego oglądacza. Jakiego ładnie.
Nawet, o, widzicie, takie ogro- te traktory, można powiedzieć, bardziej sadownicze przyjechały, fastraki przyjechały też. Ja też miałem okazję się przejechać tutaj od znajomego ze wsi Nową Waltrą. No.
Ale z wielką przychylnością ludzką się tutaj spotykamy, bo ludzie wiedzą, że walczymy o wszystkich, nie tylko o swój byt.
No. No i generalnie no ludzie ze wsi to bardzo, ludzie z miasta to bardzo popierają, nie? Te nasze strajki, mówią, że są z nami i, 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 i że po prostu dobrze robimy, nie?
Żeby nie my, to nie mieliby czego jeść.
No.
Dzielni rolnicy. Jedyna dzielna grupa w Polsce, która tak zrobiła to. Brawo rolników!
Tak jest!
Tak jest.
Dziękujemy, dziękujemy. Nie wiem, czy było słychać, jak tutaj pan mówił, że e, dzięki nam jest, i że jesteśmy dzielni i w ogóle miło, miło się takie coś słyszy.
O piętnastej.
Tak?
No.
O piętnastej rota, o piętnastej rota i
O, patrzcie jak nawet, ja o, nawet wam pokażę, jaka maszyna tu stoi. Proszę bardzo. O, taki to, o. Jak ja se stanę, o, to tutaj macie, ja mam telefon na wysokości głowy. Proszę zobaczyć, jaki ładny kejsik. No taki to mi się marzy. Optum trzysta. No powiem tak, bardzo ładny. Naprawdę jest grzmot. No i normalnie, generalnie tutaj policja sobie stoi, ale nic, nic nie robi, że chodzą rolnicy po ulicy, czy...
A już chyba koniec, bo rotę grają.
Co ty gadasz?
No słychać tam spod urzędu.
W sumie dzisiejsza pogoda jakby tych policjantów nie rozpuściła.
O, no a nas też nie rozpieściło.
Ale wiesz, to my żeśmy strajkowali, nie policjanci, nie?
O. No tak. Sobie trąbią. No. Tutaj też sztajery. Waltry. Dużo dosyć sztajerów tutaj stoi.
Panowie czapiku.
Aha, rotę śpiewają. O. Tutaj jesteśmy pod urzędem już marszałkowskim.
Rolnicy, dzisiaj tak naprawdę pokazaliśmy, że Wielkopolska wstała z kolan i dzisiaj tutaj się nie zatrzymamy i zobaczymy, gdzie dalej pójdziemy.
Hubercik, jakiś komentarz do sytuacji.
Komentarz do sytuacji.
Dziękuję wszystkim za tak liczne przybycie.
Zobaczymy.
Oficjalnie zamykam zgromadzenie. Brawo!
Zobaczymy, co będzie dalej się działo. Czy pójdziemy dalej, czy coś u- ugramy tym wszystkim.
A to już zamykają, to już koniec jest. No, no.
Szanowne koleżanki i koledzy, mamy tutaj gwarancję policji, że bezpiecznie wyprowadzi nas z miasta, tak jak wprowadziła. Myślę, że można im dzisiaj zaufać, bo zrobili to, wprowadzając nas tutaj dobrze. Z tego miejsca, z tego miejsca również dziękuję Policji Poznańskiej za naprawdę profesjonalizm i pokazali nam, że można, będąc funkcjonariuszem policji, pełnić swoje obowiązki jak człowiek.
No.
I to zrobiono. Chcę wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Tutaj koledzy mają taki z tyłu fajny plakat. Rolnicza wiosna ludów.
Albo o.
Bądźmy przygotowani, bo nie wiemy, czy to jest ostatni, a prawdopodobnie mało prawdopodobne, żebyśmy byli gotowi.
Witam dziewięć osób.
Nie odpuścimy. I chcę, żeby to wybrzmiało. Nie odpuścimy! Nie odpuścimy! Nie odpuścimy!
Nie odpuścimy! Nie odpuścimy!
Jeszcze raz wszystkim bardzo mocno z tego miejsca dziękujemy i prosimy o bezpieczny dojazd do domu, bo to jest najważniejsze. Zdrowie, życie, bezpieczeństwo wasze i waszych rodzin. Wszystkim z Bogiem, dziękuję bardzo.
Co, idziemy jeszcze w tamtą stronę pokazać?
Chyba lepiej nie. Ja muszę iść do ciągnika, bo jak oni zaczną
Bo nie wyjadą.
Aha.
rozjeżdżać, to nie mogę być bez ciągnika.
No.
No, no.
Idziemy, idziemy, bo tam trzeba naszą flagę zdjąć.
A, no, no. To idziemy do ciągnika.
Zaraz zdążycie.
Obejrzycie sobie Holanda, takiego New Hollanda.
<laughs> New, New Hollanda.
No i ogólnie w tamtą stronę jeszcze z dwa razy więcej jest traktorów postawionych.
No.
Aż pod samą cytadelę.
Pod całą cytadelę, dokładnie.
No dokładnie. Jaki ładny case.
Ten mały też to niczym sobie.
No, dziewięćdziesiąt pięć A.
A.
Farmal, nie? Farmal.
Tak, tak.
No ale generalnie też...
Zobaczymy, czy faktycznie nas tak ładnie wypuszczą, jak powiedzieli.
No, ale generalnie też yy, dobrze, że ci ciężarówkami przyjechali, nie? Bo jak walczyliśmy o tę piątkę dla zwierząt, to generalnie wszyscy z ciężarówek, w sensie nie wszyscy, większość była przeciwko. Sobie wszyscy idą do traktorów. O, jaki ładny Steyr. Tu, tu zaraz gdzieś ten stoi, nie? Fiat Farmer cały.
Tak, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze tam z przodu.
Jeszcze jedno skrzyżowanie.
Takim klasem.
No. Ty też nagrywasz relacje?
Ja nie relacje, ja dla siebie.
<laughs>
Mój kanał umarł śmiercią naturalną. <laughs> Polecam Hubert Organista.
Witam, witam.
Teraz.
No, a jak skończyli strajk, to akurat przestało padać, nie?
A cały dzień lało, że jesteśmy mokrzy.
A co? No.
Pogoda płakała miesiącami.
Tak jest.
No.
Tu już fendami sobie wracają.
Mieli bliżej.
No.
No zanim dojdziemy, to...
Wy tu nie będziecie mieli tak źle, Bartek, bo jak nawrócicie, to moment wyjedziecie.
No!
No, bo my tutaj podejrzewam, że tu nas wypuszczą na śródkę, no.
Z powrotem na śródkę. No, na śródkę i będziecie...
Gorzej będą mieli ci przez cytadele tam dostać.
I trasą górnicką.
No właśnie, nie?
Ci tam będą mieli ciężko, będą ich pewnie pchać na dziewięćdziesiątkę dwójkę, chyba że na Bukosłoń to.
Ciekawe, czy te szambo zaczną rozlewać w końcu, czy nie?
Już teraz po zawodach.
Kierowcy już dawno są, wiesz.
<laughs>
Po czwartej zero siedem. Ale ładne.
No, ładny, ładny.
No i takie moje małe marzenie Forterra.
<laughs> To jest jaki ładny ten fendzik.
Tu jest smoczek.
No, taki smoczek.
osiem dwa cztery?
Chyba naklejek nie ma, to nie wiem.
Chyba, nie?
To też fajny. Premium. Fendzik jaki ładny.
Co drugi jest ładny.
No, tu jest wszystko ładne.
Co tu nie ładne. Z każdym by se człowiek pojeździł, popracował, nie?
No. Nie no, sześćdziesiątką to niekoniecznie, ale... <laughs>
Też poprzyjeżdżał.
A, przy, a przychodzi ten magiczny czas, gdzie jest poszorek na konia, puk do tyłu i wio maluśka.
Ale niektórzy też przyjeżdżali pick-upami ze słomą, nie?
No.
Ale widzisz, Czarek, będziesz musiał kiedyś przyjechać nagrać akcję u mnie.
No.
Orania ogrodu.
Tak jest. Trzeba będzie udokumentować wszystko.
A konikiem.
No.
No pewnie.
Koniem naturalnym.
Tak. Kaśka dostanie nowe ogumienie na wiosnę, to pójdzie.
<laughs> Opony letniej przyodzieje.
Tak, tak, tak. I powietrze premium, żeby nie było trzeba wymieniać na zimę.
Będzie śmigać błotem od
Tak jest.
A my musimy teraz iść.
O, tutaj właśnie teraz chodzimy na tą Środę Wielkopolską i kurnik, nie?
Niedługo Fit Farmer.
Tak. Tutaj klasy, New Hollandy, Deutz-Fahry. No. Też. Witam, witam. Wszyscy machają, kiwają. A tutaj jaki ładny fendzik. New Hollandy, case'y starsze, nowsze. O, tu Fit Farmer. Sobie, o, klasik.
Zobacz na te masło.
O.
No generalnie to już jest po strajku i teraz wracamy do traktorów i się powoli to będzie wszystko już rozjeżdżać, tak z tego co nam wiadomo.
To też pewnie trochę potrwa, bo z dwie godziny co najmniej.
No, no bo zanim to wszystko wyjedzie, jak tu jest około tam, może nawet więcej jak dwa tysiące traktorów i to jest w samej Wielkopolsce, nie?
Wyjedzie.
Ale tu jest ile jeszcze jest miejsc w Polsce, gdzie to tam...
Tak. Ale nawet i w Wielkopolsce przecież Leszno też strajkuje.
No.
O, tu już jeden na lince siedzi.
Co?
Jeden już na lince siedzi, ten żółcienki.
O, case już, case już nie poli.
Co?
Tam już na lince jest.
Kejs już na lince siedzi.
O.
O.
Ci tutaj wycofywują manewry jakieś. O, ten ma jakie ładne te stroboskopy.
Byle to wszystko <laughs> bezpiecznie było.
No. No tak.
O, to był Mysłowicki. I niedźwiadek, nasz polski niedźwiadek.
Tak jest. A z ładnym z przednim napędem, z ładowaczem.
Teraz w sumie nie wiem, kurwa, którędy jechać, nie?
O, tutaj do oprysków chyba.
Tak, żeby się wywinąć na śródkę.
No.
No. I wtedy na trasę kórnicką.
A, tylko żebym do Zaspojenia jechała, kurwa,
A my czekamy.
O kurde.
A my na dworzu.
Tutaj yy, kolega napisał, że w Kaliszu typa nawet zawinęli.
Skręcamy, panowie, do mojego idziemy.
O, tutaj jest fura. New Holland T M sto czterdzieści, tutaj o, nasza flaga. Proszę bardzo, jaka maskoteczka. Łe, bo ja bym tu pod koła jeszcze wyszedł. O. Na razie! Co?
Którędy na dworze?
Nie wiem, chodź, bo o, przejdziemy jeszcze. Cześć, cześć. Już się widzicie, wszyscy rozjeżdżają powoli. Traktory już wyjeżdżają. O, proszę, jaki ładny kejsik.
No jak na,
Którędy?
jak na dworze. Tak pokazuje ten. Przez park.
To przejdziemy tu.
O, tutaj policja ruchem kieruje. A już rolnicy się rozjeżdżają. Już koniec blokad.
Będę miał z góry ładny rzut jeszcze na
No. Tu jeszcze wszystko stoi. O. I tam, jak wszystko widać, te koguty, to tam wszystko, wszystko jest traktorami. Tam też. No generalnie to wszystko przez, przez cały Poznań można powiedzieć, że się ciągnie, nie? Wszyscy zawracają z blokad i, i wyjeżdżają. Wycofują. Najważniejsze, żeby nie wszyscy bezkolizyjnie wyjechali, nie? Bo to też jak to wszystko rusza, to może dojść do jakiejś niepotrzebnej kolizji. Witam, witam wszystkich. Nic. Jak strajk się kończy, to my też kończymy live'a. Dziękuję wszystkim za oglądanie i już niedługo będzie odcinek. Nie. <laughs> Miejmy nadzieję, że yy, może do końca lutego już odcinek jakiś wpadnie. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i na razie cześć.